Co dał mi Klub Urzekającej? Po pierwsze, to dał mi ogromną mądrość. Serio, muszę powiedzieć, że w klubie są materiały, które są po prostu mądre, potrzebne, ważne. Klub to jest takie miejsce, gdzie właściwie chyba nigdzie w internecie i nigdzie się nie znajdzie tak wartościowych, dobrych i mądrych treści. I tu mówię o kursach, wszystkich spotkaniach ze specjalistami. Naprawdę biją na głowę dużo, dużo innych, które można znaleźć w sieci, ale jakby przekazują inne wartości, a to jest połączenie takiej praktyczności, wiedzy, mądrości i tego, co najważniejsze. Poza tym, co dał mi klub, mega pozytywną motywację i kopa do dobrej zmiany, takiej zmiany na lepsze. Chodzi mi tu głównie o kawę, kiedy po prostu często bywało tak, że wstaję po weekendzie rano, w poniedziałek i mówię rany, nie dam rady i nagle odpalam kawę i tutaj patrzę, Ewelina tak pozytywnie nastawiona, opowiadająca o różnych rzeczach, wiadomo, też o trudnościach, o tym, że po prostu trzeba iść do przodu, to tak w wielkim skrócie, ale po prostu to jest niesamowite i naprawdę to mi daje ogromną motywację do zmiany, ogromną po prostu. I kolejna rzecz to jest społeczność. Społeczność wszystkich innych kobiet, które też są. Naprawdę nie znalazłam nigdy jeszcze w internecie takiej grupy, która byłaby grupą takich kobiet mądrych, dobrych, silnych i życzliwych, naprawdę życzliwych, gdzie to płynie z całego serca. I to jest w wielkim, wielkim, ogromnym skrócie to, co teraz powiedziałam. Jestem w klubie od niecałego roku. Z Urzekającą jestem od 3 lat i naprawdę nie zastąpiłabym tego czasu w niczym. I myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że to są takie treści i taka mądrość, którą na przykład chciała przekazać mi kiedyś moja mama. Wiadomo, różnie to bywa, nie? Mamy się zazwyczaj nie słucha w pewnym momencie, a to są takie rzeczy naprawdę, które trzeba wiedzieć, trzeba znać. I są podstawą.
Mama! Mama!